Sędzia Marta Kowalska prowadziła tysiące spraw w swojej karierze, ale żadna nie przygotowała jej na moment, gdy mały włamywacz z domu dziecka spojrzał jej w oczy i powiedział: Wiem, że jesteś moją matką. Zanim zdążyła odpowiedzieć, do sali weszła kobieta, której nigdy nie spodziewała się zobaczyć. Kobieta, która znała prawdę o dziecku, które Marta oddała trzynaście lat temu. Sala sądowa w centrum Warszawy była zatłoczona, ale panowała w niej cisza tak głęboka, że można było usłyszeć skrzypienie krzeseł przy każdym ruchu. Adam Wiśniewski siedział na ławie oskarżonych z opuszczoną głową. Był to drobny chłopiec ubrany w wyblakłą koszulę, tak znoszoną, że wydawała się stracić cały kolor. Jego zniszczone, dziurawe buty świadczyły o życiu naznaczonym biedą. Obok niego jego adwokat z urzędu, mecenas Renner, starał się wyglądać spokojnie, ale jego twarz zdradzała wyczuwalny niepokój. Naprzeciwko nich sędzia Marta Kowalska poprawiła okulary i uderzyła młotkiem w stół. Dźwięk rozniósł się po sali, natychmiast przyciągając uwagę wszystkich zgromadzonych. Marta, poważna kobieta w wieku pięćdziesięciu trzech lat, znana była ze swojej bezkompromisowości i reputacji sprawiedliwej, ale surowej sędzi. Tego dnia jednak coś wydawało się inne. Adwokat obrony zabrał głos. Wysoki sądzie, mój klient jest oskarżony o włamanie, ale to dziecko ma zaledwie trzynaście lat. Nie spowodował żadnych szkód, nic nie ukradł. Szukał po prostu miejsca, gdzie mógłby się przespać. Marta spojrzała na niego ponad okularami i odpowiedziała swoim zwykle stanowczym głosem. Mecenasie Renner, prawo istnieje, by chronić wszystkich, również właścicieli, których dom został naruszony. Nie możemy bagatelizować sprawy pod pretekstem młodego wieku. Przez ten czas Adam milczał, nerwowo bawiąc się rąbkiem swojej koszuli. Kiedy Marta w końcu zwróciła się bezpośrednio do niego, jej głos wydawał się jeszcze poważniejszy. Adamie, rozumiesz, dlaczego tu jesteś? Wiesz, co to znaczy wejść do czyjegoś domu bez pozwolenia? Chłopiec powoli podniósł głowę. Przełknął z trudem, zanim wyszeptał. Chciałem tylko miejsce, gdzie mógłbym zostać. Nic nie zamierzałem brać. Chciałem tylko poczuć się bezpiecznie. Przez salę przeszedł szmer, ale Marta podniosła rękę, by przywrócić ciszę. Choć jej wyraz twarzy pozostał surowy, coś w tonie chłopca poruszyło jej serce. Bezpieczeństwo nie jest wymówką, by wchodzić do czyjegoś domu bez pozwolenia. Są miejsca, które mogą ci pomóc. Schroniska, instytucje.
Adam nagle przerwał, jego głos drżał, ale był zdeterminowany. Te miejsca nigdy, one nigdy, nigdy nie są bezpieczne. Wziął głęboki oddech, próbując odzyskać spokój, ale słowa wydobyły się z niego, jakby nie miał już siły ich powstrzymać. Nikt mi nie pomaga, bo nikt mnie nie chce. Adwokat próbował go uspokoić, ale Adam kontynuował. Iskra gniewu i rozpaczy błyszczała w jego oczach. Wpatrywał się w Martę intensywnie. Ale to nieprawda. Pani tam jest. Pani jest moją matką. Przytłaczająca cisza zapadła w sali. Wszystkie spojrzenia zwróciły się ku chłopcu. Marta zmarszczyła brwi, wyraźnie zbita z tropu. Co mówisz? Zapytała. Pani jest moją matką. Odpowiedział. Tym razem jego głos był cichszy, ale każde słowo brzmiało wyraźnie. Wziął głęboki oddech i powtórzył z większą siłą. Pani jest moją matką. Wpływ tych słów był natychmiastowy. Szepty rozeszły się po sali jak płomień po prochu. Adwokat obrony stał z otwartymi ustami, wyraźnie niezdolny do reakcji. Protokolantka, która notowała informacje, zatrzymała się gwałtownie. Ale nikt nie był bardziej zaskoczony niż sama Marta. Kilkakrotnie mrugnęła, jakby próbowała nadać sens temu, co właśnie usłyszała. Młotek, który trzymała, wyślizgnął się jej z rąk i uderzył w biurko z suchym trzaskiem. Marta wpatrywała się w Adama, ale jej umysł wydawał się być gdzie indziej. To absurd, mruknęła, prawie nie zdając sobie z tego sprawy. Adam nie cofnął się, zrobił krok do przodu, zaciskając pięści. Wiem, że to pani, powiedział. Jego głos załamywał się pod ciężarem emocji. Wiem o tym od dawna. Marta otworzyła usta, szukając słów, ale żadne nie wyszły. Jej serce biło jak szalone, a wir myśli ją zalewał. Zanim zdążyła zareagować, jeden z adwokatów na sali wstał, przerywając moment. Wysoki sądzie, to wyraźnie próba odwrócenia uwagi. On próbuje manipulować sytuacją. Marta podniosła rękę, uciszając mówiącego. Spojrzała ponownie na Adama, ale jej twarz pozostała naznaczona osłupieniem. Kiedy w końcu przemówiła, jej głos był cichy, prawie drżący. Cisza na sali. Zdezorientowanie w jej oczach było oczywiste mimo wszystkich wysiłków, by zachować opanowanie. Miała wrażenie, że ziemia właśnie osunęła się jej spod nóg.
Wszystko, co mogła zrobić, to wpatrywać się w chłopca, niezdolna do wypowiedzenia ani jednego słowa więcej. Adam wciąż stał, z rękami drżącymi wzdłuż ciała. Jego wzrok utkwiony był w Marcie, zastygłej na swoim sędziowskim krześle. Wiem, że to pani, powtórzył Adam, jego głos teraz pewniejszy. Wiem to, bo widziałem pani zdjęcie. Moja przybrana matka, Lucille, pokazała mi je. Powiedziała mi wszystko przed śmiercią. Marta w końcu mrugnęła, jakby wybudzała się ze snu czy koszmaru. Imię Lucille rozbrzmiewało w jej umyśle, przywołując falę wspomnień, które starannie pogrzebała. Otworzyła usta, by odpowiedzieć, ale żadne słowo nie przyszło jej na myśl. Adamie, ja, ja nie wiem, o czym mówisz. To nie jest ani czas, ani miejsce na tego rodzaju dyskusję. Adam postąpił krok naprzód, ignorując narastający szmer wśród zgromadzonych. To jest dokładnie właściwe miejsce. Pani wie, że to prawda. Widziałem zdjęcie. Była pani młodsza, ale to na pewno pani. Lucille powiedziała mi, że pani jest moją matką. Dlaczego pani mi to zrobiła? Adwokat z urzędu próbował interweniować, kładąc dłoń na ramieniu chłopca. Adamie, może lepiej byłoby, gdybyś... Nie. Adam przerwał, odpychając rękę adwokata. Wpatrywał się w Martę, oczy błyszczały mu od łez. Dlaczego mnie pani zostawiła? Czekałem tak długo, żeby panią odnaleźć, a teraz pani nic nie mówi. Będzie pani nadal udawać, że mnie pani nie zna? Marta poczuła, jak żołądek zaciska się jej w supeł. Jej umysł był w kompletnym chaosie. Ten chłopiec musiał się mylić. To nie mogła być prawda. Nie tutaj, nie teraz. Poczuła ciężar spojrzeń całej sali spoczywający na niej. Zarządzam przerwę, oświadczyła nagle, wstając gwałtownie. Jej głos był stanowczy, ale nogi się pod nią trzęsły. Odwróciła się i opuściła salę bocznymi drzwiami, pozostawiając sąd w kompletnym poruszeniu. W swoim prywatnym gabinecie Marta oparła się o drzwi, próbując głęboko oddychać. Ale wspomnienia, których zawsze starała się unikać, wróciły z całą mocą. Adam jako niemowlę. Noc, kiedy Hugo, jej ówczesny mąż, nalegał, by oddali dziecko, twierdząc, że nie stać ich na jego wychowanie. Słowa Hugo rozbrzmiewały w jej głowie z bolesną jasnością. Marto, masz karierę do zbudowania. Nie jesteśmy na to gotowi. Będzie miał lepsze życie z inną rodziną. Przypomniała sobie ich kłótnie, ciche łzy, które wylewała, gdy już zasnął, i w końcu moment, gdy podpisała dokumenty adopcyjne, jej ręce drżały tak samo, jak teraz ręce Adama. Decyzja, która wtedy wydawała się logiczna, ale która nigdy nie przestała jej prześladować.
W sali sądowej Adam usiadł powoli. Jego twarz była czerwona od gniewu i smutku. Spuścił wzrok, zaciskając pięści na kolanach. Ona nic nie powie, mruknął do siebie. Ucieknie, jak zawsze. Zanim ktokolwiek zdążył odpowiedzieć, drzwi sądu otworzyły się gwałtownie. Kobieta weszła pośpiesznie, jej obcasy stukały o drewnianą podłogę. Lorina Parker, pracownica socjalna, która nadzorowała adopcję Adama, zatrzymała się na środku sali. Wysoka i szczupła, jej twarz nosiła ślady czasu, ale jej oczy zdradzały determinację, której nikt inny w pomieszczeniu zdawał się nie posiadać. Adamie, powiedziała, natychmiast przyciągając jego uwagę. Podniósł głowę, natychmiast ją rozpoznając. Przyszłam, jak tylko mogłam. Nie wiedziałam, że to się wydarzy tutaj, ale myślę, że czas, by prawda wyszła na jaw. Adwokat obrony spojrzał na nią, wyraźnie zdezorientowany. Kim pani jest? Jestem Lorina Parker. Uczestniczyłam w procesie adopcji Adama, gdy był niemowlęciem, i myślę, że mogę wyjaśnić kilka rzeczy. Odpowiedziała z pewnością siebie. Oczy Adama napełniły się nadzieją i bólem jednocześnie. Wstał, jakby oczekiwał natychmiastowej odpowiedzi. Pani wiedziała przez cały ten czas? Wiedziała pani, kim ona jest? Lorina westchnęła, rzucając oskarżycielskie spojrzenie w kierunku drzwi, przez które wyszła Marta. Tak, wiedziałam, ale to nie do mnie należało, by o tym mówić. Marta, twoja matka, ona zrobiła to, co uważała wtedy za najlepsze, ale to nie było sprawiedliwe wobec ciebie, więc dlaczego nikt mi o tym nie powiedział? Zapytał Adam. Głos załamał mu się. Dlaczego dowiedziałem się dopiero, gdy było już za późno? Moja przybrana matka umarła i zostawiła mnie samego, a teraz ona jest tutaj i nawet nie chce na mnie spojrzeć. Lorina podeszła do niego, kładąc delikatną dłoń na jego ramieniu. Adamie, wiem, że to trudne, ale zasługujesz na odpowiedzi, a Marta musi je dać. Nadszedł czas, by zmierzyła się z prawdą. Z drugiej strony drzwi Marta wciąż opierała się o framugę, słysząc każde słowo. Czuła, jak nogi się pod nią uginają, ale wiedziała, że nie może się już dłużej ukrywać. Wspomnienia Hugo, Adama jako niemowlęcia i obietnicy, że wszystko będzie dobrze, rozpadały się na jej oczach. Przesunęła drżącą dłonią po twarzy, próbując złapać oddech, i głęboko zaczerpnęła powietrza. Kiedy Marta w końcu otworzyła drzwi, wszystkie spojrzenia zwróciły się ku niej. Wzięła głęboki oddech, zanim zwróciła się do Adama i Loriny. Musimy porozmawiać. W bardziej prywatnym miejscu. Adam zawahał się przez moment. Jego oczy utkwione były w niej, jakby zastanawiał się, czy warto za nią pójść.
Lorina położyła lekką dłoń na jego ramieniu i szepnęła: Idź, Adamie, zasługujesz, by usłyszeć, co ma do powiedzenia. Po kilku sekundach ciszy skinął powoli głową i poszedł za Martą. Cała trójka przeszła przez wąski korytarz do małego pokoju na tyłach sądu. Marta wskazała krzesło i usiadła, dłonie złożone na kolanach. Wiem, że chcesz odpowiedzi, Adamie, i masz do nich pełne prawo. Ja... ja po prostu nie wiem, od czego zacząć. Dlaczego mnie oddałaś? Dlaczego nie byłem wystarczająco dobry dla ciebie? Od razu zapytał Adam. Marta zamknęła oczy na moment, jakby słowa chłopca fizycznie ją uderzyły. To nie tak, powiedziała, patrząc na niego w końcu. Nigdy nie byłeś problemem. Problemem byłam ja. Twoje przyjście na świat nastąpiło w momencie mojego życia, kiedy myślałam, że nie jestem w stanie być twoją matką. Adam zmarszczył brwi. Ból był widoczny w jego oczach. Skrzyżował ramiona, jakby chciał się ochronić przed tym, co słyszał. To nie ma sensu. Byłaś tam, prawda? Dlaczego nie spróbowałaś? Byłem tylko dzieckiem. Marta przełknęła z trudem. Byłam młoda, Adamie. Właśnie skończyłam studia. Zaczynałam karierę. A mój ówczesny mąż, Hugo, przekonał mnie, że najlepiej dla ciebie będzie dorastać w innej rodzinie. Mówił, że nie mamy ci nic do zaoferowania, że zasługujesz na więcej niż mogliśmy ci dać. Wybrałaś jego zamiast mnie. Odparł Adam bez wahania. Wybrałaś swoją karierę. Miałaś wybór, ale nie wybrałaś mnie. Lorina wtrąciła się. Jej głos był spokojny, ale stanowczy. Adamie, wiem, że to trudne do usłyszenia, ale takie decyzje nigdy nie są proste. Marto, musisz być z nim szczera. Zasługuje na całą prawdę. Marta skinęła głową, wyraźnie poruszona. Podpisałam papiery, bo się bałam. Bałam się, że cię zawiodę. Mówiłam sobie, że daję ci szansę na lepsze życie, ale prawda jest taka, że uciekałam i żyję z tym od tamtej pory. Nie ma dnia, żebym nie zastanawiała się, czy podjęłam właściwą decyzję. A widząc cię tutaj dzisiaj, myślę, że popełniłam błąd. Adam wziął głęboki oddech, jakby chciał wchłonąć ciężar tego, co właśnie usłyszał. Lucille opowiadała mi o tobie. Mówiła, że byłaś młoda, że miałaś pewnie swoje powody, ale nigdy nie zrozumiała, dlaczego nigdy nie wróciłaś, żeby mnie odnaleźć, dlaczego nigdy nawet nie spróbowałaś mnie odszukać. Marta potrząsnęła głową, pojedyncza łza spłynęła po jej policzku.
Myślałam, że jest już za późno, że masz rodzinę, życie. Nie chciałam wracać i znowu wszystkiego przewracać do góry nogami. Po rozstaniu z Hugo stało się to jeszcze trudniejsze do pokonania, więc ukryłam się za swoją pracą. To było łatwiejsze. Ale ja nie ruszyłem dalej, odparł Adam. Wiesz, ile razy zastanawiałem się, co zrobiłem źle? Ile razy patrzyłem w lustro, próbując zrozumieć, dlaczego nikt mnie nie chciał? Nigdy nie miałem rodziny. Miałem domy opieki, pracowników socjalnych i rodziny zastępcze, które nigdy nie trwały długo. A teraz ty tu jesteś i mówisz mi, że po prostu się poddałaś. Marta położyła dłoń na czole, jakby chciała złagodzić ból, który słowa Adama jej zadawały. Przepraszam, wyszeptała, jej głos był prawie niesłyszalny. Przepraszam za wszystko, za to, że mnie nie było, za to, że nie byłam wystarczająco silna. Lorina zrobiła krok do przodu, patrząc na przemian na Adama i Martę. Marto, nie możesz zmienić przeszłości, ale Adam jest tutaj teraz i potrzebuje czegoś więcej niż przeprosin. A ty, Adamie, ona może nie wymazać tego, co przeżyłeś, ale to może być początek czegoś nowego. Adam spojrzał na Lorinę, a potem na Martę. Wydawało się, że walczy sam ze sobą, jakby chciał w to uwierzyć, ale bał się kolejnego rozczarowania. Chcesz zacząć? Zapytał cicho, ale znacząco. Chcesz spróbować być moją matką teraz? Pytanie zawisło w powietrzu, ciężkie od oczekiwania. Marta spojrzała na Adama i po raz pierwszy zobaczyła nie tylko dziecko, które straciła, ale także szansę na napisanie nowej historii. Tak, Adamie, chcę spróbować, odpowiedziała, oczy zaszły jej łzami. Początki były trudne. Marta wiedziała, że zbliżenie się do Adama nie będzie łatwe, a on ze swojej strony wydawał się nieufny wobec każdego jej gestu. Lorina ułatwiała pierwsze kroki, organizując częstsze spotkania między nimi, nic wymuszonego, tylko małe momenty, by lepiej się poznać. Pierwsza wizyta Marty w ośrodku społecznym, gdzie Adam często spędzał czas, sprawiła, że czuła się nie na miejscu. Miejsce było skromne, ściany pomalowane na żywe kolory, z boiskiem do koszykówki w głębi. Adam był tam, grając z innymi chłopcami. Wydawał się bardziej zrelaksowany niż w sądzie, śmiejąc się z przyjaciółmi, próbując trafić do kosza. Marta stała nieruchomo przy wejściu, obserwując, nie chcąc przerywać. Po kilku minutach Adam ją zauważył. Zatrzymał się wahając i spojrzał na nią, jakby nie wiedział, co zrobić. Marta po prostu uśmiechnęła się i lekko skinęła głową.
Adam przewrócił oczami, ale na jego twarzy pojawił się półuśmiech, zanim wrócił do gry. Kiedy gra się skończyła, podszedł powoli, twarz spocona od wysiłku. Nie musiała pani przychodzić, powiedział lekko obronnym tonem. Wiem, odpowiedziała Marta spokojnie, ale chciałam zobaczyć, gdzie spędzasz czas. Adam wzruszył ramionami, chwytając butelkę wody. Nie ma tu wiele do oglądania, to tylko to miejsce. Dla ciebie wydaje się ważne, odparła, więc jest ważne również dla mnie. Nie odpowiedział, ale coś w jego spojrzeniu pokazało, że jej słowa miały znaczenie. Dni mijały, a ich spotkania stawały się częstsze. Marta starała się szanować przestrzeń Adama, jednocześnie znajdując sposoby, by być obecną. Zabierała go na obiad przy kilku okazjach, a choć ich pierwsze rozmowy były krótkie i przerywane ciszą, Adam zaczął powoli się otwierać. Myślałem o tobie wczoraj, wypali nagle, gdy jedli hamburgery w małej knajpce. Marta, zaskoczona, spojrzała na niego, zachowując swobodny ton. O, dlaczego? W domu dziecka pojawił się nowy chłopak. Wyglądał na zagubionego, wiesz? I pomyślałem sobie, gdybyś przyszła wcześniej, może nie czułbym się tak, kiedy byłem mały. Marta poczuła, jak ściska jej się gardło. Chciała przeprosić jeszcze raz, ale wiedziała, że to nie wystarczy. Zamiast tego odpowiedziała: Nie mogę zmienić przeszłości, Adamie, ale mogę być tutaj teraz. A jeśli ten chłopak potrzebuje pomocy, może moglibyśmy mu pomóc razem? Adam nie odpowiedział, ale skinął głową. To był początek. Marta zaczęła również interesować się pasjami Adama. Pewnego dnia wspomniał, że lubi rysować. Bez słowa Marta udała się do sklepu z artykułami plastycznymi i kupiła mu szkicownik oraz ołówki. Kiedy mu je wręczyła, jego reakcja była nieśmiała. Nie musiała pani, powiedział, trzymając szkicownik z ostrożnością. Wiem, odpowiedziała Marta, ale chciałam. Później odkryła jeden z jego rysunków po raz pierwszy. Był to prosty, ale bogaty w szczegóły krajobraz. Pochwaliła go, a Adam odwrócił wzrok, zakłopotany. To nic wielkiego, mruknął. Owszem jest, nalegała. Masz talent, Adamie.
Na jego twarzy pojawił się lekki uśmiech. Miesiące mijały, a ich relacja ewoluowała. Adam nie czuł się już tak nieswojo w obecności Marty, a ona zauważyła małe gesty, które pokazywały, że zaczyna jej ufać. Czasami mówił rzeczy jak: może moglibyśmy to zrobić jeszcze raz, albo lubię, kiedy tu jesteś. Marta wiedziała, że więź pozostaje krucha, ale stawała się silniejsza. Najbardziej znaczący moment nastąpił w dniu, w którym Marta zdecydowała, że czas wszystko oficjalizować. Złożyła wniosek o przyznanie opieki nad Adamem. Był to długi proces, pełen wizyt w sądzie i wywiadów, ale dzień ostatecznej rozprawy w końcu nadszedł. Adam siedział obok niej, cichszy niż zwykle. Kiedy sędzia ogłosił, że opieka została przyznana, Marta poczuła ogromną ulgę. Odwróciła się do Adama, który wyraźnie próbował ukryć uśmiech. Oto i jest, powiedziała Marta, głos pełen emocji. Teraz to oficjalne. Myślisz, że to się uda? Zapytał, oczy pełne mieszanki nadziei i strachu. Nie wiem, odpowiedziała Marta szczerze. Ale myślę, że możemy spróbować razem. Wychodząc z sądu, Marta wyciągnęła rękę. Przez chwilę Adam się wahał, po czym chwycił jej dłoń. Szli obok siebie, a Marta po raz pierwszy poczuła, że zaczyna się coś prawdziwego. Słońce świeciło na zewnątrz, a gdy przechodzili przez ulicę, usłyszała, jak Adam cicho mruczy. Nigdy nie miałem kogoś, kto by został. Może teraz znalazłem. Marta ścisnęła jego dłoń nieco mocniej, nie mówiąc nic. To był dopiero początek. Ile razy oceniamy innych, nie znając ich historii? Adam i Marta pokazują nam, że przeszłość może nas dzielić, ale także, że możliwe jest odbudowanie więzi, nawet pośród bólu i żalu. A ty, czy wierzysz, że miłość i przebaczenie mogą zmieniać życie? Podziel się swoją opinią w komentarzach i udostępnij tę historię komuś, kto potrzebuje przypomnienia, że nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa.